On jest bardzo wartościowy z tego powodu, panie pośle. Bo faktem jest, że w tej chwili nie ma, można starać się o dotacje na prace konserwatorskie, remontowe i w zasadzie tak naprawdę to o to chodzi. Bo nie ma jedynie możliwości ze strony konserwatora wydania nakazu wykonania prac remontowych. Ale to pytanie, czy o to chodzi?
A tu właśnie o to chodzi.
No ale to ta myśl, ale taki nakaz,
Dlaczego konserwator nie może zobowiązać do tego, żeby on się nie rozpadał na naszych oczach?
no ale taki nakaz może wydać powiatowy inspektor nadzoru budowlanego. Równie dobrze, prawda? Nie, ale myślę, że tutaj nie chodzi, rzecz nie jest w tym, żeby wydawać nakazy. Bo nakaz zawsze można wydać, od nakazu można się odwołać, sprawa będzie się przeciągała, ten, kto będzie zobowiązany, no, będzie się bronił przed takim nałożonym na niego obowiązkiem. Ja to mówię z doświadczenia, bo my te nakazy wydajemy. One przynoszą różny skutek.
Ale także spełniacie opiekę konserwatorską nad zabytkami, prawda?
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Natomiast tak mówię, tutaj akurat taka forma ochrony konserwatorskiej, dla mnie to jest w tym wypadku najważniejsze, daje możliwość starania się o dotację. Taka możliwość jest i te dotacje można pozyskać. I w tym kierunku sądzę, trzeba iść. No, można oczywiście rozważać wpis do rejestru zabytków, tylko tak mówię, on w tym wypadku dałby nam możliwość wszczęcia postępowań nakazowych. Tu teraz trzeba by się zastanowić, wobec kogo, czy wobec prezydenta miasta Lublin, czy wobec gminy wyznaniowej żydowskiej, prawda?
No właśnie wszczęcie postępowania wymagało wymagałoby wyjaśnienia w końcu, kto jest właścicielem, kto odpowiada za utrzymanie i tak dalej.
No więc właśnie. Ja powiem, że mamy tutaj taki przykład Wysa Bernatówki, taki dworek pod Lublinem, gdzie tego właściciela próbujemy od 3 lat ustalić, wydajemy nakaz po nakazie, a minister kultury nam te nakazy uchyla, wskazując coraz to kolejnych odpowiedzialnych za stan tego zabytku, prawda? Więc to tutaj usiłuję powiedzieć, że to postępowanie nakazowe może trwać bardzo długo. Więc